Dzisiaj spotykamy się w miejscowości Błoto w rejonie Bruków Unisławskich, gdzie mamy bardzo silną i dobrze rozwiniętą produkcję brokułów i kalafiorów do przemysłu. My ze swojej strony jako firma chcieliśmy zaprezentować głównie nasze brokuły, w których jesteśmy znani i jesteśmy właściwie liderem tutaj w Polsce, jeśli chodzi o odmiany. Dzisiaj skupiamy się na odmianach jesiennych, ponieważ taki jest temat spotkania. Chcemy pokazać odmiany o nazwie Partenon, Mykonos, Triton, Perseus oraz dwie odmiany również na jesień, ale na świeży rynek, Leonidas i Chronos. Jeśli chodzi o odmianę Partenon, jest to odmiana właściwie znana wszystkim producentom w Polsce, ponieważ jest to lider, jeśli chodzi o brokuły przemysłowe, zwłaszcza na jesień. Odmiana bardzo plenna, wierna w plonowaniu, odmiana o bardzo dobrej jakości różyczki, bardzo dobrej zdrowotności, która jest niezawodna dla producentów zarówno na przemysł, jak i na świeży rynek.